Cześć kochani, witam Was w moim pierwszym odcinku o nazwie Zakupowy Haul. Yy, bardzo interesuję się modą. Mam trzynaście lat, trochę mało, ale no cóż. Dobra, na początku będą kosmetyki. Mm, no tak, nazywam się Emilia, jak już. No i mieszkam w Pszczynie. Yy, ślicznie pachnący dezodorant Killer Queen, wyprodukowany przez Rollei Perfum yy, od Katy Perry, edycja limitowana. Bardzo fajnie pachnie. Yy, krem nabłyszczający od Oriflame Sparkle in Paris. Taki, taki, no bardzo fajny. Yy, strasznie mocno błyszczy skórę, więc jak go nakładacie, to używ, to ust, uważajcie, żeby nie dać go za dużo. Podkład od Maybelline New York Affinimati. Fajny kolor, taki matowy, jasny. No, z kosmetyków to wszystko. Yy, teraz tak. Bluza kupiona w Decathlonie z Quechua. Yy. Chyba widać. No i spodenki siatkarskie. Pokazuję je Wam, ponieważ jestem uczennicą szkółki siatkówki dziewcząt w Pszczynie na Posirze. Jeszcze jedne takie spodenki sobie kupiłam, tylko że różowe. Firma Domyos. Bardzo ładne. Trochę ostry kolor. Kupiłam sobie też nakolanniki siatkarskie z firmy Go. Tanie były, na wyprzedaży były. Strasznie miękkie, dlatego je kupiłam. No i buty siatkarskie. Ups! Z Diadory. No, to chyba wszystko z siatkarskich rzeczy. Więc tak, wybieram się na wesele. Na pierwszy dzień kupiłam sobie bardzo ładną, chociaż drogą sukienkę. Taką.
Tutaj jest taki znaczek. Chociaż bardzo ładna. I świetnie współgra z moim nowym bolerkiem, którym sobie kupiłam. Obszywanym skórą. Śliczne, czarne. No. Jeszcze kupiłam sobie jedną sukienkę. Jasno-różową. Świetna. Tutaj z takimi wypełniaczami na biust. No i takimi ramionczkami, choćby z biustonosza. Z tyłu taka pomarszczona. No i ten krótki haul zakupowy się już kończy. Niecałe pięć minut. No. Yy. A więc zapraszam do moich następnych filmików. Kocham Was i pozdrawiam gorąco. Liczę na lajki, komentarze miłe i subskrypcje. Pa!